Na początku zaznaczę, że bardzo niezmiernie się cieszę, że mogę uczestniczyć w tym dzisiejszym wydarzeniu jako przewodnicząca Rady Szkoły. Jak najbardziej cieszę się, że te wartości są tutaj pielęgnowane, wartości chrześcijańskie, że szkoła dalej podtrzymuje tę tradycję, bo tradycja jest bardzo ważna dla rozwoju młodego człowieka, a już zwłaszcza nasza wiara, która przynosi nam dobro, tak? I cieszę się, że to w tej szkole jest pielęgnowane, jak dzisiaj widać na tym spotkaniu. Ta szkoła chce w tym uczestniczyć, wychowuje młodzież w tym kierunku i, i to są naprawdę już teraz bardzo cenne wartości, które rozwijają.
Czy jakieś, jakieś przedstawienie tu zaprezentują uczniowie?
Dla mnie jest to też niespodzianką, jakie to będzie przedstawienie, więc, ale cieszę się, że młodzież w ogóle chce w tym brać udział. Jak widać, jest tutaj liczna grupa tej młodzieży i, i to naprawdę powinno cieszyć i dać wzór też dla innych.